Dobra, siema. Się nie ma, się gra, się ma. Będziemy robili te ustrojstwo Swimera, wynalazek, do którego się zmusza ludzi, bo jak ostatnio narzekałem na ten zbiornik, jak wymieniałem baterie, które już widzę, że prawdopodobnie znowu siadły, które siadają non-stop, ale dobra, może one się ruszą. To ktoś mi powiedział, po co kupiłeś, a teraz narzekasz? <laughs> To kurna, nie wiem, co to za łeb kurna był. Może urwał się z jakiejś choinki i nie wie o tym, że rolnicy i firmy, może firmy nie, ale rolnicy są zmuszani. Przynajmniej byli zmuszani do kupna takich zbiorników. Z tego względu, że jakieś idiotyczne prawo wymyślono, w którym trzeba trzymać w takich zbiornikach dwupłaszczowych paliwo. Nie wiem w ogóle z jakiej okazji kto to wymyślił, albo kto w ogóle to zaakceptował, no ale w naszej polityce i w naszym pięknym kraju tak jest, że ten, kto ma biznes, lobbysta, może dużo, dużo robić. I kiedyś się też zastanawiałem już kilka razy nad tym, że czemu ci politycy się nie wyłamią, bo na pewno nie dla wszystkich tych polityków jest hajs najważniejszy, ale tak doszliśmy z kumplem przy flaszce do porozumienia, że w zasadzie to nie ma znaczenia, bo wystarczy, że jest kilku, iluś tam kilku mocnych, że tak powiem, ludzi, którzy idą do celu po trupach i ty będziesz chciał być inny, to ci zastraszą rodzinę albo przyłożą pistolet do głowy i tyle z tego będzie. No także sprawa jest taka, że my jesteśmy zmuszani do kupna takiego dziadostwa, które jest dwupłaszczowe i niby... Czy dziadostwa? No zbiornik jest generalnie spoko, no ale to jest takie robienie wydatków i kosztów na siłę, bo ci powiedzą, że nie przywiozą ci paliwa do innych zbiorników typu Mauser, czyli taki kosz. Nie no tutaj, no taki jak tam jest. Tam one są puste tamte, co nie? I co? <clears throat> I ci nie przywiozą paliwa, tak? I ci nie przywiozą paliwa. No i to jest moim zdaniem chore. <laughs> I to konkretnie chore, bo to kosztowało, no nie wiem, kupę pieniędzy to kosztowało. Znaczy kupę, no nie kupę, no może nie kupę, no zależy tam dla kogo. No ale kosztowało tam pewno parę tysięcy, może 5000, może ileś. No i <laughs> to jest tak samo plastik, który jest obudowany drugim plastikiem. No i że to niby ma być takie super i cudowne. Tylko proszę mi wytłumaczyć taką rzecz. Jeżeli w takim zbiorniku typu Mauser, który tam stoi, no albo wam wrzucę tutaj zdjęcie tego Mausera, każdy wie, jak wygląda kosz 1000-litrowy Mauser, to w takich koszach przewozi się kurwa wszelkiego rodzaju chemię do firm, kleje, kwasy, kwas stężony nie bierze HCl stężony, kurna, w kurniku, który używamy do płukania linii pojenia, mamy w zwykłej plastikowej bańce. A oni sobie tutaj jakąś paranoję wymyślili, Żeby rolasy i firmy kupowali takie zbiorniki dwupłaszczowe, bo inaczej nie dostaniesz hurtem paliwa, nie? To jest po prostu chore. No ale już pomijając to, że ktoś miał w tym cholerny interes, żeby nam to sprzedawać i kosić na tym hajs, już tam nie wnikam, kto miał w tym interes, ale taka jest prawda. Mnie to rozbraja, że nie wiem, nie można mówić. Czemu nie, bo nie można, to kurde, pieniądze są albo reklamy na YouTubie ważniejsze niż mówienie prawdy. Także generalnie to wszystko i ci lobbyści na pewno tutaj mieli ten, to jest wszystko chore. No, ale no już chuj, stoi ten zbiornik, nie? <laughs> No to niech stoi, no już kurwa, kazali kupić, no to niech stoi. <laughs> Tylko na starym dystrybutorze od paliwa, ja go pokażę, to jest PRL-owski dystrybutor od paliwa, nie? Ten dystrybutor ma 100 lat, no nie wiem ile on ma lat, ale on ma milion lat i on ma tutaj taką korbkę do kasowania licznika, proszę bardzo, biała ropa, żeby nie było, nie? Zobacz. I on, rozumiesz, chodzi i tu go włączasz. On jest tylko tak w celach po prostu historycznych. Jakby ktoś chciał zobaczyć stary dystrybutor, to go trzymamy na gospodarstwie w celach historycznych. I celach oczywiście naukowych, żeby można było nagrywać filmy, prawda? I ten dystrybutor chodzi 100 lat. Najmniejsza dawka 2 litry, bardzo dokładny, trochę wolniej leje, ale jest bardzo dokładny. Jest wyskalowany w ten sposób, żeby 0,01 czy 0,1 litra, już teraz nie pamiętam, na 10 litrach. W każdym razie on jest ustawiony delikatnie na korzyść swoją, że w razie jakiejś tam pomyłki czy czegoś takiego gdzieś tam trochę by zabrakło, no to jak sprzedajesz przysłowiowemu sąsiadowi paliwo, no to nie będziesz w plecy, nie? Ten natomiast przyjeżdża z fabryki i leje na 100 litrów, bo mieliśmy kolbę kalibracyjną, jest niewyskalowany i co, oczywiście my musimy to we własnym zakresie mamy robić, bo ktoś mi tam zarzucał, to go sobie skalibruj, no kurwa, płacisz 5000 złotych, to niech się skalibrują go sami, nie? Także on leje 104 litry na 100, nie? Także na 200 litrów jakbyś miał sąsiadowi sprzedać, to jesteś 8 litrów w pizdę. W sensie do tyłu, przepraszam, bo się źle wyrażam, no ale jesteś 8 litrów w plecy, nie? Także sobie przelicz razy cenę paliwa, bo nie wiem kiedy będziesz oglądał ten film, ale także na 200 litrów sprzedasz komuś do ciągnika, to jesteś 8 litrów do tyłu, bo tu ci pokażę 200, a w rzeczywistości wleję 208. To jest jeden temat. Drugi temat jest taki, że bateria siada moment. Można by było, o, bo to mogłeś sobie kupić licznik mechaniczny. No dobra, dobra, nie? W takim wyposażeniu podstawowym jak kupujesz, żeby firma w jakiś sposób się, nie wiem, Żeby nie było wstydu, to powinni takie coś założyć, żeby to chodziło. No także licznik, tam bateria siada co roku, dobra, huk. Bo jesteśmy w stanie to zaakceptować. To nie? Ale taki temat jest, że ten zbiornik jeszcze trzeba czyścić od czasu do czasu. Więc tak jak trzeba go czyścić od czasu do czasu, to tam jest taka pokrywa. I tą pokrywą, żebyś wszedł do środka, no niby jest taka tam opcja wejścia, chociaż jest bardzo ciasno, no ale my weszliśmy do środka, żeby go tam wymyć, wyczyścić, jakieś te tam osady, które są tam z B7, czyli tam 7% dodatku tam olejów rzepakowych, to się oczywiście wytrąca nieraz jak stoi dłużej, więc takie gluty z reguły są na dole, te gluty zapychają common raila, niszczą pompy, no generalnie zbiorniki od paliw trzeba czyścić, w zbiornikach od paliw też żyją tam bakterie. Także ta pokrywa jest tak chujowa, co nie? Że jak ją zdejmiesz, to już jej nie założysz, nie? Już pomijając fakt tego, że tu nie ma szybkiego demontażu, że musisz zdjąć całą tą czapę turem, żeby w ogóle tam wleźć, nie? To już by mogli zrobić gdzieś tutaj, żebyś wsadził jakieś małe dziecko albo przodem byś wszedł. Także nie, no musieli to zrobić tam i ta pokrywa jest taka, że nie idzie tego założyć. To z ojcem 30 minut tą pokrywę próbowaliśmy zakładać we dwójkę. W końcu jakimś młotkiem ją opukaliśmy i na siłę wsadziliśmy, nie? Co tam trzeba by było zrobić, jeżeli ktoś by myślący się tym zajmował, nie? Bo ja nie będę tutaj owijał w bawełnę, to jest tragedia po prostu. Ja jestem cholernie zirytowany, bo jak kupujesz coś nowego, to to powinno działać, nie? Także mnie trochę ponosi teraz. Tam wystarczy wstawić pokrywę, ale araga, włoskiego araga, który jest odporny na kurwa RSM, na chemię i na wszystkiego tego typu sprawy. No ale to jest wszystko nic. To jest wszystko, człowieku, nic. Bo ten zbiornik jest z 2000, tam chyba 19 roku, mamy 22 i oczywiście co? Na łożyskach już złapał, albo cholera wie na czym. Brzęczy. Wymieniłem kondensator, kupiłem drugi kondensator. Stoi, nie? Wsadziłem tu śrubokręt, mówię, ruszę wirnikiem. Człowieku, nie ruszysz wirnikiem. Nie ma siły, albo złapał na łożyskach, albo ten. No amba Fatima, kurna, nie? Tragedia, generalnie tragedia. Dla mnie to jest masakroza. Porównując to do, mówię, starego dystrybutora z 80. lat, to było zrobione na wieki, nie? A teraz to jeszcze jakbym go kupił sobie sam, żeby mnie nie zmuszono do tego, to bym był w stanie jakby to zaakceptować, tak? Ale wtedy była ta firma transportowa, trzeba było na siłę jakby to kupić. I nie powiem, no bo też to jest dobra rzecz, to jest fajna, nie zajmuje miejsca, nie wiem, nie trzeba mieć budynku, nie trzeba latać z tymi koszami, przerzucać węża, pojemność jest duża, okej, fajnie, zgadzam się, tak? Tak samo chcę kupić sobie zbiornik taki podobny do tego, tylko większy na RSM. No i jest wygoda, nie ma problemu z jakimiś tam, wiesz, stanami czy coś, chociaż trzeba było z nierdzewki policzyć. No ale na ludzie, no toż kurde troszeczkę Wymagajmy wszyscy od siebie, no żeby to jakiś tam, kurczę, poziom trzymało, no bo no ja nie jestem zadowolony, no bo kurczę, no co to jest? Na takim małym gospodarstwie jak u nas ile to paliwa przelało? Jeden plus jest taki, zaraz to sprawdzimy, że tutaj pasuje filtr powietrza. Filtr oleju od 60. Tak, jeżeli się nie mylę, 84, nie wiem już teraz, czy to jest ten. No, zaraz jeszcze, aha, i właśnie to jest jeszcze też fajne, że tam jak wpadnie na dół, to musiałbyś odwrócić cały zbiornik. Aha, dobra, okej. Tam sprawdźcie sobie, bo ja 60 już mam sprzedaną, a ja nie lubię 60 serwisować, ale pp84 to jest raczej ten. Jeżeli ktoś by mówił, a ty robisz błąd tutaj montując filtr od 60. Nie ma błędu żadnego filtru od 60. Filtr od 60, jeżeli sprawdzisz dobrze po danych technicznych, ma mniej więcej tyle mikronów, co filtr wstępny w John Deere 6920 i 6930. Główny filtr paliwowy wstępny. To jest bardzo podobny temat, a poza tym jeżeli chodzi na silniku, to będzie działać. No my natomiast musimy tutaj zdjąć ten tekalon i zdiagnozować problem, bo nie wiem, czy te włoskie dziadostwo, co tutaj jest, bo to chyba włoskie jest, jest tam napisane, czy nie jest napisane. To Piusi Panther. Olać, jakie to jest, no muszę tutaj zdjąć tą i może tutaj się zapiekło na tych, no także generalnie no, generalnie wiesz, o co chodzi. Dobra, mamy tu. Mamy tu i mamy pompę łopatkową, to jest standard taki. No i teraz nie wiem, czy to się zastało, bo się zastało po prostu. Czy ten silnik jest do tego stopnia słaby, że nie ma, wiesz, jest tak słaby silnik tutaj. Jakby było na trzech fazach, to by nie było bata, że on by nie ruszył, tak? Że nie ma siły po prostu tym ruszyć, no ale to jest śmiech. Dla mnie to jest śmiech. No co, że postoi tam miesiąc, czy ten, to zaraz się zapieka. Nie wiem, to przecież tawotu tutaj nie wrzucę, bo to idzie w zbiornik potem wszystko paliwa, tak? Nic, przykręcimy to i mam nadzieję, że to ruszy. Who works better than a porn star? This is small turbine with diesel liquid. Yes, and we must fix this shit. <laughs> We have intercooler!
I tu mamy sobie taką szatkę. Szatkę. Taką szatkę. I co tu mamy na tej szatce? Nic nie ma. Czyściutko, można powiedzieć, że jest czyściutko. Także tutaj można to szatkę schować i iść szrutować, albo jak ktoś woli, można iść jeździć sześćdziesiątką ze szlapą. A szlapa to jest, nie wiem nawet co to jest po lubawsku szlapa. Taka brona, kultywator. A jeżeli ktoś nie chce jeździć sześćdziesiątką, to może się udać na boisko grać w szatkówkę. Tu mamy wąż. Tego węża trzeba tutaj załoszyć, żeby było odpowietrzenie. Bo jak nie będzie odpowietrzenia, to będzie dupa. Będzie leciała tutaj ropa. Będzie tutaj leciał tisel. Ojejku, ojejku, jak to fantastycznie się układa. Proszę państwa, teraz jeszcze mu zapierdzielimy pod kolor gry o plon. Filtr od chyba sześćdziesiątki. Dokręcim to. Paliwa oczywiście nie można liczyć, bo już chyba, że ruszy, ale nie sądzę. Gdzie? Kurde bela. Wszystko zara pobrudzone, daj to spokój. Się zachciało rolnictwa. I teraz, proszę państwa, chwila prawdy. Nie działa. Jest szansa na to? No nie no, <laughs> jak brzęczy, to na silniku jednofazowym nie może być, że nie ma fazy, nie?
Tam pójdźcie i ci dadzą wiadro fazy, powiedz, że od Mariusza. Oni będą wiedzieć, no. I co? A, nie, dobra, to już później se załatwię, ale dzięki, tak.
Ale to było tam, gdzie...
Dzięki.
Nie? Nie.
Sukces, proszę państwa! Nasza naprawa niesamowita została zakończona sukcesem. Żeby tak każda szła w bizonie naprawa jak tutaj, to by było cudownie. Dobra, generalnie tak. Ten silnik tu patrzę, że ma 350 watów, nie? Także jadą budżetowo i oszczędnie, no jakby zrobili trzyfazowy silniczek, tak jak kiedyś się robiło. Na trzech fazach jest zupełnie inna siła, inna moc. No ale nie wymagajmy w tych czasach nie wiadomo czego. Generalnie trzeba obruszać, jakby ktoś miał problem tutaj, zdjąć tą obudowę w pierunę, bo ona jest tylko nałożona i wtedy tu obruszać zawirnik. Bo 350 watów, kurna, to nawet kątówki mają więcej. To taka licha kątówka by musiała być. Tam podejrzewam, że w tamtych starych dystrybutorach to tam lekko kilowat siedział. I na trzech fazach oczywiście, a nie na jednej fazie. To co to tam na jednej fazie? Tak samo jak ja miałem na jednej fazie. Jak mnie wkurzy kiedyś, jak takie jaja się będą działy. Zbyt często, chociaż nie, no bo sobie obruszam tutaj. Tak samo jak w wiertarce stołowej. Zaraz był przewinięty na trzy fazy i święty spokój, nie? Także tak, także tak. O, i tu też trzeba było wziąć, kurczę, wyprowadzić może drugi kabel. Rozebrać to w pieruny może od razu i wyprowadzić na stałe. W sumie to mam chwilę czasu, może to zrobię zaraz.